Dzień dobry, witam Państwa, kłaniam się nisko, Dariusz Foint mówi z tej strony. Proszę Państwa, mamy różne sny, prawda? Mamy takie zjawisko jak śmierć kliniczna. No i co w tej śmierci klinicznej? Co ci ludzie opowiadają? Czy to są bzdury, czy to są jakieś narkotyczne objawy leczenia, leżenia w szpitalu, prawda? Niektórzy mówią, że mają wyjście z ciała, pamiętają to, ponieważ opowiadają, jak dany lekarz, jak dana pielęgniarka, jak oni wyglądali, co mówili. Czy to jest możliwe? Chciałbym, żebyście sami to ocenili, ponieważ jest wiele takich doświadczeń, z którymi nie da się dyskutować. Na przykład chciałbym Państwu dzisiaj opowiedzieć o takiej osobliwej sytuacji pewnej kobiety, która uległa wypadkowi jako pasażer pojazdu. Sam ten fakt wypadku, on nie był publikowany jeszcze w tej książce Historie duchowe po ciężkich wypadkach, ale jest publikowany w kontynuacji, czyli Historie duchowe przypadkowych osób. Chciałbym Państwu opowiedzieć dzisiaj o takiej sytuacji, ponieważ kobieta, która uległa temu wypadkowi, to był wypadek również komunikacyjny, miała niesamowicie osobliwą sytuację. W chwili, kiedy dochodziło do pierwszego uderzenia, ponieważ były trzy uderzenia w ten samochód, były trzykrotne dachowania. Sytuacja miała miejsce na autostradzie, a więc tam duże prędkości pojazdów decydowały o tym, że one nie były w stanie wyhamować i cały czas po pierwszym uderzeniu w pojazd on się wywrócił na dach, było drugie uderzenie, przekoziołkował, trzecie, kolejne koziołkowanie i tak dalej. W chwili, kiedy dochodziło do tego wypadku, ta kobieta mówiła, że widziała trzy postacie, które były jakby obok, ale od pasa w dół ich nie było. Dla mnie to jest ciekawostka, ponieważ w pobliżu nie było żadnej wsi i też trudno sobie wyobrazić, żeby na trasie szybkiego ruchu czy na autostradzie, żeby stały trzy osoby i kibicowały temu wypadkowi, który właśnie się wydarza, prawda? To jest dosyć takie osobliwe. Oczywiście to jest jej indywidualne doświadczenie, można wierzyć, można nie, ale co dalej? <clears throat> Ona, proszę Państwa, kiedy opuściła pojazd samodzielnie, odkryła, że rękoma dotyka swoich kolan.
Ponieważ miała w tak dramatyczny sposób złamany kręgosłup, że skróciła się, ale co jest dziwne, nie doszło do uszkodzenia rdzenia kręgowego. Przyjechała karetka, wzięła ją do szpitala, po kilku dniach odbyła się operacja i podczas tej operacji ona opowiedziała, że wyszła z ciała, widziała, co się dzieje na stole operacyjnym, wiedziała, że anestezjolog dał jej za mało leków znieczuleniowych, tych usypiających, nie znam się dokładnie na nazwach, ale opowiadała, że widziała wszystkich lekarzy, widziała sytuację, w której ona odpływała, że oni wyrażali się w taki sposób, że ją tracą i ona to widziała. I teraz ciekawe jest to, że zapamiętała każdego w sposób bardzo szczególny, szczegółowy, ponieważ o każdym człowieku, który stał przy stole operacyjnym, wypowiadała się w taki sposób, że pamiętała, co kto, jak był ubrany, jak wyglądał. No i teraz oczywiście ta operacja się udała, jakby operacja tego kręgosłupa, tam nie było żadnych następstw w postaci niedowładów, czy to kończyn górnych, dolnych, czy w ogóle jakiegoś trwałego inwalidztwa. Oczywiście czasowa niezdolność do pracy pojawiła się, więc ta kobieta kontynuowała jakby rehabilitację, dochodzenie do zdrowia, to trwało 5 lat, bardzo skomplikowana ta rehabilitacja. No i proszę Państwa, po tym jak ona leżała po tej operacji, przyszedł do niej lekarz operujący i ona jeszcze nie będąc wybudzona, widziała, jak on jakby bada reakcje ruchowe kończyn dolnych i ona stała jakby za sobą, wiecie Państwo, jest łóżko, jeszcze stała za sobą i widziała siebie z góry i tego doktora. I w pewnym momencie ona poczuła ciężar na nogach i mówi, że słuchaj, odkryj mi nogi, bo mi ciężko na nogach. I on nagle jakby usłyszał tą myśl, więc zobaczcie, jak to działa, że duchy mogą się komunikować przez nasze myśli, prawda? Przez wyobraźnię. Dlatego to jest wspólny obszar oddziaływania, o którym zawsze mówię. Dopiero potem jest świadomość i podświadomość. Ale jednak dla nas wszystkich wyobraźnia to jest wspólny obszar wzajemnej takiej możliwości przenikania się. My, zwierzęta, my, przyroda, my, inni ludzie, duchy, my, prawda? To jest taka rzecz. Szerzej objaśniam to w książkach. No i teraz, proszę Państwa, o co chodzi. On usłyszał tą myśl, odkrył jej nogi, zbadał i powiedział, że no, będziesz chodziła, nic ci takiego wielkiego nie będzie. Ona się ucieszyła jako duch, prawda? No i dalej była taka sytuacja, że ona się wybudziła, wróciła do swojego ciała, które było niezwykle bolesne, zaczęła tą rehabilitację, dalsze kontrole, zdjęcia i cały czas to trwało. I jak przyszedł do niej lekarz, bo to było w trakcie kolejnego obchodu lekarzy, to wszedł na salę ten lekarz, który ją operował i ona powiedziała tak: panie doktorze, Ja pana nie znam, ale ja wiem, że to pan mnie operował, bo ja pana widziałam. A on mówi, no jak mnie widziałaś, no to bardzo się cieszę, że mnie widziałaś, ale jak to możliwe, bo ja wszedłem dopiero wtedy, jak ty już spałaś. A ona mówi, tak, ale ja widziałam, poza tym pan jako jedyny miał błękitny czepek. Wszyscy mieli różowy, pan miał błękitny. A on się zdziwił i mówi, no tak, ale skąd to wiesz? Bo ja pana widziałem z góry, pan miał jeszcze coś na tym czepku tutaj, więc to był pan. No to on to nieźle, no to on rzeczywiście w to uwierzył, no faktycznie tak było. No i jakby ta rozmowa nie zeszła na jakieś głębsze tematy, po prostu pożegnał się, wyszedł, ale zobaczcie Państwo, co wydarzyło się dalej. Generalnie ten szpital, w którym ona leżała, on już nie istnieje, ale po 10 latach ona musiała mieć kolejną jakby kontrolę tego kręgosłupa, co się tam dzieje i trafiła znowu na tego lekarza, który ją operował. I zobaczcie Państwo, 10 lat i na nim musiało to zrobić wrażenie. Jak ona weszła do jego gabinetu, to on powiedział, że o, witaj ty moja duszyczko, ja cię pamiętam. Dlaczego? Bo musiał się zdziwić, że ona mu to powiedziała, prawda? Czyli czy zjawiska duchowe istnieją? Niby nie, ale skąd ona to wiedziała? I to się przerodziło w informację, która miała realny wpływ na tą rzeczywistość, prawda? Więc teraz jak można zaprzeczyć istnieniu zjawiskom duchowym? No nie można, nie da się. I teraz co dalej? Jej życie po tym ciężkim wypadku, a pamiętajcie, te trzy osoby jakby widziały, że ona ulega temu wypadkowi. Nikt jakby dalej nie wytłumaczył jej, z czym to się mogło wiązać. Ja też nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. No ale okazuje się, proszę Państwa, że na tyle zmieniło się jej życie, że ona zaczęła pracować z osobami w hospicjum. Przez to, że przeżyła ten ciężki wypadek, miała to poczucie istnienia ducha, to ona zaczęła pracować w hospicjum i stała się dla mnie świętą osobą. Dla mnie świętą dlaczego? Dlatego, że pracując w hospicjum, pacjenci, którzy tam leżą, mają bardzo nikłe szanse, żeby z tego hospicjum wyjść, zwłaszcza na oddziale paliatywnym, prawda? I ona miała taką rzecz, że była zawsze przy śmierci pacjentów, którzy odchodzili i ona dawała im po pierwsze nadzieję, po drugie widziała, co ci pacjenci robią, że rozmawiają z kimś, kto po nich przychodzi. To jest bardzo ważna informacja, że ktoś po nas kiedyś przychodzi. Kto to jest? Różnie. Osoby, które lubiliśmy, czasami członkowie rodziny, z którymi mieliśmy fajne relacje, dobre relacje, duże więzi, czasami osoby przypadkowe, ale które miały jakieś znaczenie w naszym życiu. I co ona konkretnie opowiadała, to będę rozwijał może w innych nagraniach, ale chciałem Państwu powiedzieć, że ona w ten sposób, przeżywając swój wypadek, Była gotowa na to, żeby opiekować się ludźmi, którzy odchodzą z tego świata. Potem miała inne negatywne jakby następstwa takiej rzeczy, ponieważ jej własny szwagier potem mówił, że ty lepiej u mnie w domu niczego nie dotykaj, bo twój dotyk zabija ludzi. A dlaczego? Bo ona zawsze trzymała umierających za rękę, prawda? Ty się nic nie bój, tam jest dobrze, możesz odejść i tak dalej. Mnóstwo śmierci w ten sposób przeżyła. Potem jakby kolejna choroba pojawiła się w jej życiu, przestała pracować w hospicjum, ale zaczęła pracować w domu spokojnej starości i kontynuowała swoją misję, prawda? Nigdy więcej nie założyła, jakby nigdy w ogóle nie założyła rodziny, bo ona poczuła, że jej misją jest to, żeby pomóc przechodzić ludziom na tamtą stronę, jakkolwiek brutalnie to brzmi. Aczkolwiek to nie jest brutalne. To, że mamy ból, mamy cierpienie, nie oznacza, że śmierć boli. Już pisałem w tej książce, że gdy zadajemy sobie pytanie, jak boli śmierć, to ja zawsze odpowiadam, że dokładnie tak samo, jak boli rodzenie się. Czyli nikt nie czuł bólu rodzenia się, więc nikt nie czuje bólu śmierci. Oczywiście, tuż przed śmiercią może nas wszystko boleć, możemy być po prostu zmasakrowani, to jest dobre słowo, chorobą, która nas dotyka, prawda? Leki przeciwbólowe, morfina, jakieś inne, to nie działa, to już jest takie silne poczucie tego zniszczonego ciała, ale duch jest cały, jest nieuszkodzony. A dlaczego tak jest, że duch jest nieuszkodzony? Dlatego, że duch nie jest częścią ciała. Już pokazywałem Państwu też właśnie w tej książce Historie duchowe po ciężkich wypadkach, że jeżeli są pacjenci po ciężkich wypadkach, którzy mają uszkodzenie mózgu i nie powinni nic widzieć, nie powinni nic pamiętać, nie powinni znać żadnych szczegółów, oni, jeżeli już do nas wracają, opowiadają o wszystkim w takich szczegółach, że mózg wtedy nie ma takiego znaczenia, bo był uszkodzony, był zniszczony, partie mózgu odpowiedzialne za wzrok, prawda, nie funkcjonowały, więc okazuje się, że ciało jest nośnikiem ducha, ale tak naprawdę nie takim, jak sobie wyobrażamy, prawda? Dobrze, proszę Państwa. Kolejna historia, więc co o tym sądzicie? Dajcie suba, dajcie lajka, napiszcie w komentarzu, udostępniajcie. Budujmy świadomość osób, które są zainteresowane zjawiskami duchowymi, że są różne osobliwe zdarzenia, prawie nigdy nie są takie same. Każde zdarzenie każdego człowieka jest zawsze inne. Warto sobie o tym opowiadać. Napiszmy wspólnie Wielką Księgę Historii Duchowych z terenów Polski, żeby to było coś, co na świecie jest niepowtarzalne. Będzie to księga, która będzie w sobie miała ponad 1000 doświadczeń, zjawisk i będzie to pod moją redakcją. Także jeżeli macie coś ciekawego do opowiedzenia, dajcie znać, na pewno przemyślimy temat. Pozdrawiam serdecznie.